Hej, siemaneczko ludziska, z tej strony oczywiście Patryk Taksi ZRT Malinowski i witam dzisiaj serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. I kochani, słuchajcie, dzisiaj dla was mam kolejny specjalny materiał, ponieważ słuchajcie, będziemy robić kolekcję. Będziemy uzupełniać kolekcję, przy okazji na pewno trafi się kilka nowych towarzyszy, także zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie masz jeszcze konta, tak, ty, mordeczko, tak, na ciebie patrzę, mordunio, co? Myślałeś, że o kogoś innego chodzi? Jeżeli nie masz jeszcze konta, to link do rejestracji znajdziesz oczywiście w opisie. Zachęcam, słuchajcie, serwer dopiero powstał, także naprawdę można powalczyć, pograć i w dobrej atmosferze, słuchajcie, oczywiście znaleźć tu gildię. A propos gildii, kochani, bo też chciałbym tutaj wspomnieć, jestem, słuchajcie, teraz gościnnie u Grochu Dab, słuchajcie, jest to ziomeczek ze streamów, który, słuchajcie, tutaj zaprosił mnie do gildii. Zapraszam serdecznie, 125 oponek wpisowego, także dość tanio. Ja obecnie poszukuję troszeczkę lepszej drużyny, ponieważ dla was chcę, słuchajcie, calutki czas się rozwijać. A więc, słuchajcie, mnie interesuje top 10, słuchajcie, w rozwoju, właściwie te, które mają 100%, słuchajcie, tutaj diaboliczni już powoli wchodzą w ten procent, słuchajcie. Także mam nadzieję, że uda się to jak najszybciej zdobyć, ponieważ wiadomo, słuchajcie, ja muszę się szybko rozwijać, pokazywać progres i tak dalej. Także, no, ale się nagadałem, ja pierniczę. A, dziękuję jeszcze za dużą ilość łapeczek w górę pod poprzednim materiałem, słuchajcie, jestem wam mega wdzięczny. Zapraszam jeszcze na G2 z kodzikiem ZRT i już koniec wstępu, ja poproszę intro i zaczynamy intro! Ej, chcesz być na bieżąco? To uderz w dzwona! Dobra, mordeczki kochane, na początku, słuchajcie, powiem wam, że nie zdobyłem jeszcze nowej wskazu, ale to jest, kochani, do zrobienia, ponieważ zobaczcie, tutaj musimy tak, rozpoczętych i odbytych pojedynków, słuchajcie, musimy zrobić 10. Co za problem, kochani, ja tego nie zrobię, ja tego nie zrobię. Andrzej, słuchaj, Andrzej, przytrzymaj wodę niegazowaną, a ja tutaj atakuję już kolejnych przeciwników. I cyk, kochani, pierwszy przeciwnik pokonany, jeszcze dwa pojedyneczki. Banshee, wybacz, mordeczko, że tutaj cię tak, że to tak ujmę, bombarduję na tym odcineczku, ale wybacz, mordko, wiesz jak jest, nie? To na potrzeby materiału, wiesz jak jest, kochani. Ale powiem wam szczerze, że oczywiście w całym tym materiale nie ucierpi ani jedna duszyczka, żeby nie było, żeby nie było. Dobra, słuchajcie, ja tu sobie wejdę. O, widzę na przykład kokolis. O, czekajcie. Udało się, ale fart. W ogóle, słuchajcie, ja tutaj, jak robię misję, to sobie wyłączam wszystkie animacje, ponieważ jest szybciej i tym bardziej, słuchajcie, moja komórka nie jest jakaś taka turbo, super mega, bo to jest Xiaomi Mi 5, nie pozwala mi, żeby to wszystko chodziło tak płynnie i fajnie, jakbym chciał. Więc sobie to wyłączam na komóreczce, ale oczywiście tutaj na materiale możemy sobie włączyć bez problemu, bo na przeglądarce wszystko śmiga pięknie, ładnie. Dobra, słuchajcie, zaatakujmy może jeszcze tutaj Mata. Mat, czy uda mi się...
Co? Rozwalił mnie, kochani. Ogólnie tutaj do czempiona 1, słuchajcie, będzie bardzo ciężko się dostać. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, nie mam jeszcze drużyny ze 100% rozwoju. Jak widzicie, ludzie są tutaj lepsi troszeczkę ode mnie i po prostu, no, jadą mnie w trymbol, że to tak ujmę. O, codzienny bonusik, fajnie. Jeszcze jakiś, słuchajcie, super ten się trafił itemek. Barol, atakujemy. Okej, no i jakby, słuchajcie, trafiam na tutaj przeciwników z lepszych drużyn bardzo często, więc no zwyczajnie nie daję im rady, ale kochani, to się oczywiście zmieni, jak tylko dostanę się do jakiejś drużyny. Mam nadzieję, że wkrótce się dostanę, bo już naprawdę, słuchajcie, chciałbym powalczyć o tą topową pozycję, bo ostatnio spadłem i się tak smutno zrobiło, właśnie przez to, że nie miałem gildii przez jakiś moment. Dobra, odbieramy energię, kochani, oczywiście realizujemy, odbieramy też za zrobienie, słuchajcie, telefonów alarmowych nowy itemek i teraz, kochani, tak, wskazóweczka, jest wskazóweczka, ja pomijam sobie tą misję, ponieważ od razu lecimy do zadań nadzwyczajnych, pięknie, kochani, i super, mamy nowe zadanie nadzwyczajne już, słuchajcie, zrobione, więc szybko jeszcze przeklikamy nowe zadanie nadzwyczajne i myślę, że możemy zaczynać zbierać kolekcję. Znajdź nową wskazówkę, super fajnie i tak dalej. I lecimy, kochani! Tutaj oczywiście, słuchajcie, wszystko zaczyna się od 105 poziomu. Ja myślę, że, słuchajcie, spokojnie na tym materiale uda mi się zrobić calutką tą wskazówkę. No i wy będziecie oczywiście tego świadkami, także no, żeby nie było. Dobra, 107 level. Czubaka, słuchajcie, Czubaka, no tam kosmita z jajami, czy tam z czymś innym. O, ja pamiętam tego, ja pamiętam, jak się kiedyś nagrywało, ja wiem, jak się to nazywało i tak dalej, ja wiem! Pozdro w ogóle teraz, słuchajcie, dla wszystkich mordeczek, które są ze mną od PL, załóżmy, nie wiem, 4, gdzie zaczynamy swoją przygodę, czy tam PL7, już nawet nie pamiętam, ale słuchajcie, ja już naprawdę bardzo długo nagrywam Hero Zero i wy wiecie, że słuchajcie, moja historia naprawdę już od dawna z tą grą jest jakby związana, tak samo jak mój kanał, także pozdro dla tych mordeczek, które jakby były od tych najstarszych, najstarszych. Nie mów, że go nie nałożyłem na... Ach, taksi, taksi, no nie! W ogóle, słuchajcie, ostatnio jak zobaczyłem, ile jest oponek, w sensie ile jest komentarzy oponka, do których muszę przypiąć jeszcze serduszko, to byłem po prostu w szoku, nie? I słuchajcie, te komentarze autentycznie one pojawiają się mniej więcej co 10 sekund i słuchajcie, jest mi tak ciężko to przypinać, ale oczywiście staram się cały czas, także słuchajcie, umówmy się, że musimy zmienić hasło słuchajcie, na potrzeby tego materiału. Na potrzeby tego materiału, słuchajcie, hasło to będzie kolekcja. Kolekcja, po prostu. Piszecie kolekcja, słuchajcie, ja przypinam wam serduszko, także no, zapraszam serdecznie do pisania. No i słuchajcie, tutaj dziesiątka. Ostatni, słuchajcie, przeciwnik, on będzie już miał chyba 115 poziom. Tak jest.
I cyk! Za pierwszym razem, kochani! Jazda, świrki, bajerki, te sprawy. Wiecie o co kaman, jestem jak szaman, ją, ją, ją. Dobra, zakończ zadanie nadzwyczajne udało się. Szkoda, że nie było tutaj, kochani, mimo wszystko tego punktów rozwoju, ale już trudno, słuchajcie, no nie można mieć wszystkiego mimo wszystko, tak? Mimo wszystko nie można mieć wszystkiego, <laughs> wiecie o co chodzi. Dobra, teraz zrobimy tak. Ja sobie tutaj wrzucę jajeczka. Dobra, pozakładamy lepsze przedmioty, bo to jest też mega ważne, mega, mega, mega. Dobra, buciki nawet nowe. A szkoda, bo ten secik był bardzo fajny. No ale jak widzicie, kochani, jeżeli coś mi się trafia lepszego, no to nie ma sensu, słuchajcie, śmigać w czymś słabszym, tak? Zobaczcie, tutaj nawet udało mi się przez przypadek przed chwilą zrobić zadanie nadzwyczajne. Chodzi o to, że łącznie wszystkich statystyk miałem po 1250, tak jest, wiedziałem. No ale zaraz i tak to trzeba będzie odwirować, kochani, bo wiecie jak to jest, nie? Za dużo siły mieć nie można, no po prostu. Wiecie o co kaman, no kochani. Dobra, spróbujmy jeszcze tutaj tego przeciwnika zaatakować. Czy się uda? Bo on będzie miał inne statystyki. O nie, nie, nie. Udało się, LOL! Ciruriru taruraru. Ej, udało się, nie no to super w takim razie. Dobra, kochani, ale ja teraz robię taką jedną rzecz. Muszę, słuchajcie, pozabierać siły z niektórych rzeczy. Ale. Na to też jest, kochani, motyw. Dobra, wiecie co, słuchajcie, na razie zostawmy zadania nadzwyczajne, bo tutaj w ogóle za jeden dzień dopiero mi się Lucy odblokuje, spoko. Zrobiłem, słuchajcie, tutaj już wszystkie treny dzisiaj, no przed chwilą, wiadomo, zdobyłem jeszcze z misji, tak? Tam jedną jednostkę treningową, ale zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj jest do zrobienia fajnego. Słuchajcie, to szybkie podróżowanie jest bardzo fajne, ja doceniłem moc tego, słuchajcie, naprawdę dość niedawno. O, tu jest na przykład coś, czego nie mam w kolekcji. Ile to kosztuje? Dobra, odpalimy, no. Jedną, słuchajcie, misyjkę tam można, wiecie, no, przymknąć oko, nie? Dobra, teraz tak, słuchajcie, ja mam troszeczkę hajsu, tylko że jeżeli, no właśnie, nie, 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 na razie tego nie będę robił. Właśnie, ulepszam, słuchajcie, kryjówkę, teraz naprawdę spoko idzie. Za chwilę wam oczywiście, słuchajcie, pokażę i udowodnię. W kryjóweczkach, słuchajcie, na poziomie rozwoju jestem już na 56. pozycji, 9%, a to naprawdę jest, słuchajcie, progresik, bo w tej kryjówce jest zawsze coś do zrobienia, coś, co jest, słuchajcie, coś, co kosztuje kasę. Ja, słuchajcie, kasę wolę inwestować w inne rzeczy teraz, jakby nie chcę za bardzo w kryjówkę, ale staram się, no bo wiem, słuchajcie, że kryjówka na pewno na dalszym etapie rozwoju gry mi się po prostu bardzo przyda. I dlatego, słuchajcie, na przykład tutaj bar sportowy, słuchajcie, naprawdę, te 2% doświadczenia, które będzie z misji, z każdej misji, to na krótką metę nic nie da, ale na dłuższą metę da już naprawdę sporo, więc słuchajcie, pomyślcie sobie, że na przykład 10%, no i wiecie, przez miesiąc, tak, no to już masz 10% więcej od innych graczy, to już jest dużo.
Więc no muszę jakby tutaj się tego pilnować. Dobra, lecimy, słuchajcie. Szukamy nowych kolekcji i szukamy, słuchajcie, cały czas nowych kolekcji. Nie mówię, że oczywiście będę ich dzisiaj używał i wykorzystywał, słuchajcie, energię i tak dalej, ale poszukać musimy. Jest, słuchajcie, tutaj pyk, nowa kolekcja. No i przy okazji, słuchajcie, może trafi się coś z no, lepszymi statystykami, to raczej wątpię, ponieważ ja, słuchajcie, tutaj mam bardzo dobre rzeczy z zadań nadzwyczajnych. I słuchajcie, umówmy się na jakiś limit, budżet po prostu, na jakiś budżet oponek, żeby nie było, kochani, że tutaj, wiecie, uuu la la, kochani, no takiej temki to mogłyby się trafiać cały czas. O, tutaj, słuchajcie, rzutki, biorę, biorę, jasne, jak najbardziej. Casual Friday, no to sprzedamy sobie. Spoko, rzutki zawsze się przydadzą, nie? Rzutki czy to wykorzystam potem, czy nie. A właśnie, przy okazji będziemy też robić, kochani, tą 10 razy odnowiona oferta na dzień. Ja myślę, że słuchajcie, maksymalnie 50 razy, żeby nie lecieć bardziej, bo to tak troszeczkę, wiecie, no, nie. Ściągniętych ofert mamy już 50, Francja. Dobra, 2 na 6, od tego tu, słuchajcie, mam bardzo mało. Za 9, kurczę, nie no, za 9 oponek to, kochani, nie będziemy tego brać. Myślę, że za 9 to się aż nie opyla. Słuchajcie, jakby było jeszcze za jedną oponeczkę, to biorę, nie? Ale jak jest za 9, no to już tak mówię sobie, no wiesz co, meszek, nie meszek, ale nie tym razem, mordeczko. Dobra, pyk. 19 na 10. Jest za jedną oponeczkę i za jedną oponeczkę mogę wziąć. Dobra, lecimy dalej, kochani. Cały czas, słuchajcie, w każdym tym jest praktycznie coś nowego. Ja jak, słuchajcie, je sprzedaję, to też dostaję za to kasy i to sporo kasy. Dobra, pięknie, udało się. Lecimy dalej, lecimy dalej. Rzutki, znowu rzutki, spoko, biorę, nie zastanawiam się, no jeden i tak one mi się w końcu przydadzą i tak. O, słuchajcie, tu jest jakiś epicki przedmiot. Siły mi odbiera, nie no, minus 21 statystyk, darujmy sobie. O, będzie dwudziesteczka. Przypominam, że słuchajcie, praktycznie co 5 mamy coś nowego, więc nie, za 4 oponeczki też nie kupię. Za 4 to, no wiecie, no w ciągu 4 odświeżeń na pewno mi się trafi przynajmniej jeden przedmiot, który będzie za samą kasę, który da mi po prostu kolekcję, nie? Dobra, zawsze cool. I tu 35, czyli na pewno mamy już jakiś bonus z tego. Tu mamy 1 na 6, spoko, nie jest to jakieś super, nie? Dobra, ja myślę, że już 25 razy odświeżyłem. Myślę, że spokojnie z 25 odświeżeń tutaj. U, już słabiutko zaczyna wchodzić, widzicie? O, już tutaj jest coraz gorzej, coraz gorzej. A, nie podoba mi się to. 4 oponki, nie, 4 to nie, mordeczko. I kolejne rzutki. Rzutek mam bardzo mało, ale tu już widzę, słuchajcie, 15 nam wjechała, to super. Pyk. Dobra, 3 na 6, już 4 na 6 i tutaj 21, spoko.
No dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Ej, dobrze, dobrze, że mi kasa nie ucieka. Oczywiście przez to, że je, słuchajcie, sprzedaję potem za chwilę te itemki za no niedużo mniej, więc spoko. Pyk, szukamy dalej, szukamy dalej, szukamy dalej. Jest, kolejna rzutka. Kolejna rzutka, no rzutek, słuchajcie, bardzo mało się tutaj trafia. W ogóle ja polecam robić te odświeżanie na troszeczkę wyższych poziomach, bo wtedy macie, słuchajcie, większą możliwość trafienia kolekcji, nie? Ile to już będzie? 50 odnowiona na dzień, o kurcze. Dobra, zrealizujmy to sobie, trudno, no dobra, słuchajcie, myślę, że wystarczy tego odświeżania. Dojechać do setki. Nie, no słuchajcie, myślę, że do seteczki to już się nie opłaca. Dobra, darujmy sobie. Zostawiamy to, słuchajcie, spoko. Jest to odświeżone, słuchajcie, zrobiliśmy kilka tych przy okazji, także fajnie. Ja się z tego powodu cieszę. No i mam kilka misji do zrobienia, które oczywiście tutaj sobie na spokojnie zrobię. No dobra, to czas rzucić okiem, słuchajcie, co to za kolekcje, słuchajcie, nam się tutaj odblokowały. I sprawdzamy. Casual Friday, czyli 6, słuchajcie, jednostek treningowych. Zawsze cool, tutaj razy 2, słuchajcie, są te punkty umiejętności. Tu mamy jednostki treningowe, tutaj, słuchajcie, punkty umiejętności, lecimy dalej. O, kolejna, jednostki treningowe, nie będę tego dzisiaj robił. Strzał dziesiątkę, od którego to można odblokować, bo słuchajcie, każdy jakby od któregoś można odblokować. 346 poziom. Nie, no tutaj w zależności, mówię, od poziomu, nie? Można te rzeczy odblokowywać. No, także ja sobie, słuchajcie, te 16 statystyk, aż sporo, sobie porozdaję tutaj. Dobra, pyk, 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 pyk. Hop, hop, super, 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 super. Dobra, no i wystarczy mi chyba kasy, żeby coś sobie ulepszyć. Tylko tak, czy ja mogę na przykład 15 tysięcy monet, bardzo tanio, super, ulepszamy to. Lecimy, teraz tutaj, też 15 tysięcy monet, ulepszamy to. Tutaj ile będzie? 31 tysięcy monet, ulepszamy. I tutaj będzie 31, ulepszamy. Myślę, że na dziesiątkę to mi tutaj nie wiedzie, ale mogę zweryfikować. Nie, dalej 9%, ale już pozycja 37 względem rozwoju, a nie, kochani, 50 któraś, więc już jesteśmy blisko tej dziesiątki, nie? A to jest super. Dobra, tego nie będę ulepszał, tego na razie nie będę ulepszał. No i słuchajcie, dobrze nam się wszystko, słuchajcie, tutaj rozwija, naprawdę jest super. Okej. Poatakujmy sobie kilka tutaj jednostek, pyk, mam znaczną przewagę, super. Ale zobaczcie, kochani, zobaczcie, że już rzadko się trafiają nowe towarzysze. Słuchajcie, odświeżyłem ponad 70 razy, ponad 70 razy i nie trafił mi się żaden inny towarzysz, słuchajcie, niż ten, który mam. I to już jest, kochani, dziwne. To już jest naprawdę dziwne, więc Kurczę. Słuchajcie, chyba po aktualizacji są zmniejszone te szanse, bo kiedyś pamiętam, że towarzysze naprawdę się trafiały. I to naprawdę częściej, a teraz, no, jest ciężej. Ale to chyba dobrze, nie? W sumie. Ale zobaczcie też, że ja nie mam jeszcze drugiego towarzysza, na którego mogę zmienić, a tym zaraz będę miał 30 poziom. Więc o kurcze, nie? O kurcze, no trzeba, słuchajcie, tutaj chyba coś jeszcze podświeżać, żeby nam... Kurczę, tam był... O, kolejny młotek. Ile to już razy? 100 ściągniętych ofert. O nie! Dobra. Kliknąłem to kliknąłem, już trudno, nie? 100 ściągniętych ofert to zaraz będzie, słuchajcie, chyba 100 w ciągu dnia. No dobra, już trudno, słuchajcie, robię to dla was, nie? Mordeczki. Dobra, pyk, ile tutaj? Nic, ale trudno. Zbieramy. Ciekawe, no słuchajcie, z tym towarzyszem. Naprawdę mnie to ciekawi, że tych towarzyszy zwyczajnie mało. Autentycznie wam powiem. No coś się zmieniło na pewno, bo kiedyś tych towarzyszy, słuchajcie, było mniej. Ewentualnie, słuchajcie, warto jest też odświeżać w jakieś eventowe dni, jakieś, słuchajcie, związane z, wiecie, z jakimiś eventami, bo w sumie wtedy, no, i pety można zdobyć nowe i tak dalej. Kolejny młotek, słuchajcie, ja pamiętam kiedyś odświeżałem 150 razy i nie mogłem go trafić, a teraz, słuchajcie, już mi się... Jest! Nareszcie! Nareszcie, kochani, jakiś nowy towarzysz, masakra, nie? No dobra, to trzeba będzie teraz, słuchajcie, pozbierać troszeczkę kasy, żeby go kupić, ale ja już, słuchajcie, tego nie będę robił w tym momencie, na tym materiale. Także cóż, mordeczki kochane, spróbujmy jeszcze rozwalić może tutaj koleżkę z 117 poziomem. Oj, będzie ciężko. Spróbujmy jeszcze tak, czy się uda, czy się uda, jak myślicie? Ja myślę, że nie. No i niestety nie udało się. No spróbujmy dwa razy może. Dobra. No ale słuchajcie, już tego następnego nie ma co ruszać, bo nie mamy szans, słuchajcie, go zrobić zwyczajnie, także możemy sobie go darować. Ja was, słuchajcie, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, kochani mordeczki. Zostawiamy łapeczki w górę, wszyscy, i widzimy się, słuchajcie, na kolejnym materiale. Ja już tego nie będę przedłużał, dzisiaj i tak zrobiliśmy naprawdę bardzo sporo. Do zobaczyska, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, dzięki za uwagę, Siemson!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.